Na pewno będzie ciężko, ale to są tereny, które znam, które kocham i będzie na pewno fa- fajna zabawa.
Już objeżdżałem tę trasę, więc jest bardzo wymagająca. Strome zjazdy, dużo luźnych kamieni, no i błotysto na pewno będzie dzisiaj.
Dla mnie to jest trening, dlatego że trenuję triatlon, a M T B jest taką rozgrywką. E, szczerze mówiąc nie wiem. Zapisałem się na pro, dlatego że miejsca już nie było na hobby. <laughs> Także może być śmiesznie.
Jest między innymi Bartek Wawak, Darek Datek, jest Karol Rożek, Bogdan Czarnota, Zuza Star. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedziemy!
Po przymusowej przerwie trochę może obawy były, bo pierwszy start od razu góry, ale nie było źle. E, bym powiedział nawet całkiem dobrze.
Tutaj każdy podjazd był dosyć wymagający. Tak szczerze powiem, że z wszystkich edycji, które były, zawsze się znalazł taki podjazd. Tutaj mam wrażenie, że po prostu były wszystkie w jednym maratonie.
Informacje z trasy. No jest ślisko, jest trochę błota, szczególnie na zjazdach.
Ustroń jest trudny. W ubiegłym roku moim zdaniem był łatwiejszy. Ten rok dał mi w kość, no i skurcze te sprawy, trzeba była walka. Była walka na trasie.
Rywalizacja, fajne trasy, fajna atmosfera. Co roku poziom wyższy, trasy też uważam, że coraz trudniejsze, także wszystko na plus.
Wielkie, wielkie brawa dla nich. Otwarli sezon Bike Atelier M T B Maratonu w Ustroniu.
Trasa w Ustroniu była trudniejsza niż w zeszłym. Wydłużyliśmy ją o parę kilometrów i parę wzniesień do tego doszło. W tym roku trzeba było długo czekać na, na nasze rozpoczęcie. Nawet nie wierzyliśmy, że, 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 że to w lipcu się nastąpi. Jesteśmy z tego powodu bardzo zadowoleni.